Siemanko, z tej strony ja, Chris, i witam was serdecznie w pierwszym odcineczku z kariery menadżera w FIFA dwadzieścia jeden. Zespołem wybranym przez was zdecydowaną większością głosów. E, wybraliście ten zespół, no ja się postanowiłem do, dostosować. E, a jakże, no w końcu po to bu-, było to pytanie na tym filmiku. Nazwiemy się Chris Zachewicz, to moje nazwisko, imię po prostu Chris. I będziemy zaczynać swoją karierkę. Ja możecie się domyślić, yy, po miniaturce, tytule, no i po tym, co wybraliście, yy, karierę z Sevillą. Yy, uw-, ogólnie Sevilla od początku była takim moim zespołem, który chciałbym poprowadzić właśnie i powiem wam, że ta karierka może być naprawdę, yy, ciekawa. Yy, póki tutaj wybieramy zawodni-, naszego, zawodni-, naszego tutaj jakby gościa i tak dalej, powiem wam parę ciekawych rzeczy. Yy, przede wszystkim jeśli chodzi o odcinki z tej serii, powiem tak, obiecuję, że będzie jeden odcinek w tygodniu na pewno. Na pewno w każdy poniedziałek będzie odcinek kariery i być może te odcinki będą dwa, na przykład poniedziałek, piątek, albo poniedziałek, czwartek, coś w tym stylu, ale na, na pewno ten jeden odcinek kariery jest pewniakiem. Jeśli chodzi o futa, to jest tak, fut będzie traktowany taki jakby troszeczkę poboczny, będzie to Road to Glory, które będzie po-, się pojawiało jeden, dwa razy w tygodniu, yy, zależy. I będzie też co czwartek, na, co czwartek albo co piątek, na pewno raz w tygodniu będzie Pack and Play, gdzie otwieram nagrody za fut Champion, Division Rival z moich kont, yy, z mojego d-, głównego konta. I tam sobie z tych zawodników tworzę, yy, składzik, gram nimi mecz, ale was to pewnie nie interesuje, bo założę się, że wie-, wie-, duża część z was tutaj jest po prostu na moim kanale dla kariery, no bo jednak kariera to jest wie-, wiedzie prym na moim kanale, no jednak najwięcej odcinków pojawiło się z kariery, bo, yy, dziewiętnaście, a z innych, a z futa i tak dalej pojawiło się chyba pięć. A to no te kariery są najbardziej popularne jednak. E, poziom klasa światowa sobie weźmiemy. E, styl negocjacji luźny, bogatego inwestora nie będziemy brali. E, zostawimy tak jak jest. E, i tyle. Więc, e, ładujemy, ładujemy. I co? E, dziękuję serdecznie właśnie za komentarz, e, Jakubowi Czyżewskiemu, który właśnie napisał Valencia albo Sevilla. E, Bravo Sport napisał Real Betis lub Athletic, Athletic Bilbao. Ra-, a myślałem porządnie nad Athleticiem Bilbao, ale później, potem, później Leonidas oraz, e, Domi F-, F C Bayern, e, napisali, że Sevilla. Później, e, B sto dwadzieścia trzy napisał Sevilla. Atletico Madryt i Valencia, Inter Mediolan. Wszystkie trzy, cztery propozycje fajne. No i potem napisał Maciej, e, Marcin Stępień, e, A C Milan albo Ekstraklasa. I, e, A C Milan, Ekstraklasa na pewno kiedyś będą.
A C Milan na sto procent, ale wiecie, no, FIFA jeszcze mamy kilka, jakieś osiem miesięcy. Tak, będziemy grali, zagramy sobie w dwa trzy sezony z Sevillą i potem zmienimy sobie klubik na jakiś inny oczywiście, żeby nie będziemy grali cały czas tą samą karierę, więc spokojnie będą różne kluby, różne ligi. Więc dziękuję wam serdecznie za te kom-, komentarze i mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, że jest kariera właśnie Sevillą. Jeśli chodzi o puchar, weźmiemy sobie, kurczę, ten chyba za dziewięć osiemset mi się wydaje. Będzie najprostszy, najprostszy, najprostsze tutaj składy są. Chyba weźmiemy go, tak, weźmiemy sobie ten tutaj, e, pucharek. Więc e, tak mówię, jeśli cieszycie się, cieszycie się, że będzie seria właśnie z Sewilli, w kariery Sevilla, no to stawcie łapkę w górę oraz kom-, komentarz jakiś. Subika, jeśli jesteście nowi, bo na tym kanale ciężko akurat suby, często suby przybywają. Nawet teraz jak przez miesiąc byłem nieaktywny, to praktycznie miałem około trzydzieści czterdzieści wyświetleń dziennie, więc y, naprawdę było ok. I su-, suby też tam parę wpadło, mimo tej przerwy. Y, przegląd celów tutaj. Rozwój młodzieży nie będę jakoś tutaj za bardzo, y, wiecie, interesował. dwadzieścia meczów wygrać, to tam prościzna. dwadzieścia meczów co najmniej jedną bra-, jedną bramkę w sezonie. Przeplika z Europy, ćwierćfinał Ligi Mistrzów zdobyć. Więc yy, top cztery oraz jedna ósma finału Copa de España. I zakończ yy, sezon pięcioma milionami, jakoś tak. Mamy trzydzieści sześć baniek. A zrobimy sobie tutaj czystkę w składzie. Yy, poprzedajemy kilku graczy. Więc tak, jeśli chodzi o bramkarzy, na pewno yy, Waclik zostanie. Przedłużymy mu nawet kontrakt na trzy lata, by ten nam został. Diaz, pożyczymy gościa. Ten Bonou, kurczę, on mógłby takim być fajnym rotacyjnym, więc go zostawimy. Vasquez do wypożyczenia, Perez na wypożyczenie pójdzie. Escudero. On ma osiem, trzydzieści lat już tutaj. Jest lewym obrońcą. Myślę, że zostaniemy z tym Akuną, a tego Escudero byśmy sprzedali chyba, po co nam on? Tak mi się wydaje, bo ma trzydzieści lat już. Akuna jest młodszy, ma trzy overalla więcej. Kunde, fajny obrońca, Diego Carlos również. Gomez myślę, że do... też może zostać jako rotacyjny. I ten Gangan, kurczę, właśnie, który, którego z nich trzeba będzie wyrzucić. I Rekik jeszcze jest. Tego Gomeza chyba sprzedamy, bo jest najstarszy tutaj. Okej, Navas będzie naszym podstawowym, podstawowym prawym obrońcą, on pewnie zakończy karierę u nas akurat. Quedale? Nie wiem, na razie zostawimy. Fernando też. Rakitic zostanie. Jordan też zostanie. Torres też, bo jest młody. Vasqueza byśmy sprzedali. Myślę. Oscar. Niech zostanie. Vidal? Ten Idrisi niech zostanie jako rotacyjny, a ten Vidal niech pójdzie, bo on już trzydzieści lat już ma, stary jest chłopak. A tego sobie Oscara wypożyczymy. Suso. Ja bym się pozbył Suso i został z Ocamposem, szczerze.
Na się napastników mam dużo napastników, też aż czterech dobrych napastników. Tego Fernandeza na pewno sprzedamy. I De Jonga chyba też będzie trzeba się pozbyć, bo jest już najstarszy z tych naszych napastników. Tak, wystawimy go, wystawimy go na transferowo, może ktoś go kupi. I na razie tyle. Trzeba zobaczyć teraz na składzik, kogo by tu trzeba było kupić, jaką pozycję trzeba tutaj wzmocnić. Okej. Pokaż mi tą ławeczkę. Gomez tej, Kunde. Na prawej obronie Navas, na lewej Acuna, Vaclik na S P. Tutaj Jordan. Chyba byśmy wygrali Jordanem. Albo Guedelem. Czy Guedelem taki nie do końca mu pozycja pasuje. Ale dobra. Ja chyba może Jordanem zagramy. De Jong na napadzie, Munir będzie na Ocampos na lewym skrzydle. Kogoś na ławce mamy tutaj. Będę tutaj taki drugi składzik rezerwowy. Dam też tym gorszym chłopakom szansę pograć w jakichś pucharach, coś w tym stylu. Między innymi tym przedsezonowym. Yy, Navasa, Navasa będzie grał też. Tutaj yy, Torres, ten młody, zagra sobie. Guedel na S P D. Yy, tutaj Suso zostanie, Ocampo, tutaj będzie Idrisi grał na napadzie El Nasir, Nasiri. El Nasiri. Dobra, więc mamy drugi składzik tutaj zrobiony. Coś się tutaj zacięło. O dobra. Coś wolno to działa. Ale dobra. Nieważne. No i co? Ja bym może ściągnął kurczę jakiegoś... Nie wiem, kogo by tu ściągnąć. No, obronę mi się wydaje, że nie mamy co ruszać na razie. Obrona i bramkarz jest pewniaczki to są. S P też są fajne już. Środkowy środek pomocy jest fajny. Ja bym poleciał w napad może yy, wzmocnił. Tylko jeszcze nie wiem kogo by tu można kupić. Munir jest jeszcze młody, więc on się tutaj rozwinie. Suso jest już troszeczkę starawy, starawy. Może poszukamy jakiegoś tutaj zawodnika na rynku transferowym, tylko kogo by tu właśnie ściągnął? Mi się wydaje, że może jakiś prawy skrzydłowy, dlatego Suso kogoś tutaj walnąć sobie. Najlepiej y, Hiszpana. Albo kogoś z Ligi Angielskiej właśnie. O czym to tu jest? El Ghazi nie. Yakabayashi. Mahrez troszeczkę za stary, za drogi. Salah za drogi. Silva też. William. A w sumie Adama Traore? Nie byłby chyba zły pomysł. dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery lata. Ja też tutaj będę niektóre meczyki grał, więc niby się fajnie grało. Ja w nim fucie sporo gram. Myślę, że to byłby dobry wybór. Niech tutaj nasz scout go tutaj yy, poogląda. Przyjrzy się mu, jaki ma overall, statystyki i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy też, jakieś może oferty dostaniemy yy, za naszych graczy, żeby od razu ich sprzedać.
Zobaczymy. Ogólnie dzisiaj odcinek będzie około dłu-, trochę dłuższy, trochę dłuższy, poniżej dwudziestu minut, a tak będę się mniej więcej starał trzymać do dwudziestu. Yy, w, do dwudziestu właśnie minut. Jeden transferowy, wiem jak to działa. De Jong, dwadzieścia pięć baniek. Biorę. Vidal. Chcą, chcą da-, dać nam Sansona oraz, y, tego. Milion czterysta. Ja powiem tak, Sansona polecam. Y, za dwa dni wyjdzie, za dwa dni albo jutro wyjdzie odcinek z, y, Road to Glory pierwszy i tam właśnie możecie sobie zobaczyć, y, jak ten Sanson sobie radzi w FIFA i naprawdę jest dobry. Okej, jedenaście czterysta za Vidala. Fajnie. Czat drużynowy. Uszanowanie szefie. Miło cię poznać. Nice to meet you na was. Dobrze się zgadzamy. Dobrze się zgadzamy. To jest najlepsza odpowiedź, jeśli o to chodzi tutaj. Daje takie, ona daje pozytywne te relacje. Nie ma co tam na tych chłopaków jechać za bardzo. Munir Ocampos. Dobra, pójdzie drugi składzik. Gramy z Manchesterem City. Jeśli chodzi o symulację, to właśnie nie wiem. Dajcie znać, czy mam robić szybkie symulacje, czy te takie dłuższe symulacje. Wtedy będziemy mieli troszeczkę mniej meczy. O, przegrywamy dwa jeden. Troszeczkę mniej meczy na odcinku, ale no będą bardziej emoc-, emocjonujące, tak mi się wydaje. Więc dajcie znać w komentarzach, czy wolicie, e, szybką symulację, czy tą taką, e, wolniejszą. Dobra. Oferta transferu Vasquez. dziewięć milionów za Vasqueza to jest bardzo dobra oferta. Szczerze, więc go tutaj go sprzedamy. To mamy mecz z Ba-, Beszak, Beszakhirem? Nie wiem, to się dokładnie czyta. De Jong został sprzedany, okej. Ten chce grać. Mnóstwo, mnóstwo pracy cię czeka, Fernandez. Naprawdę musisz tutaj jeszcze mm, nad sobą popracować. W drugiej składzie gramy na wyjeździe. Okej. Szybka symulacja. Tak jak mówię, napiszcie w komentarzach, czy szybka, czy taka ta wolniejsza. I remisujemy zero zero niestety. No ten sezon zaczynamy, tak powiem wam, średnio. Średnio na jeża. Mo-, zawsze może być lepiej. Okej, kolejny mecz będzie z Bayerem Leverkusen i go musimy wygrać. Ten mecz z Bayerem, jeżeli chcemy w ogóle tutaj awansować. O, jest raport, y, Adama Traore, okej, Vasquez sprzedany. Oferty Gomez tutaj dwanaście baniek, biorę. Patrick zostaje u nas, bo to jest dobry bramkarz, z dobrym overallem po prostu. Więc według mnie nie ma sensu się go po prostu pozbywać.
Okej. Dalej, dalej, teraz mecz z Bayerem. Zobaczymy. Też gramy jednak drugim składzikiem, więc ten forma idzie na troszeczkę gorzej. Ten, ten drugi składzik będzie, jest głównie na Copa de España, tak szczerze. I przed, przeciwko powiedzmy jakimś chłopakom tam słabszym. dwadzieścia siedem baniek jest wartość zawodnika. Suso. Znaczy tego. Adama Traore. Myślę, że to jest dobra wartość jego. Młodo perspektywiczny. Spróbujemy dać im Suso w zamian. dwadzieścia osiem. dwadzieścia baniek dopłaty byście chcieli do niego. Może dziesięć? dwanaście osiemset, ok. Nowa kwota, to może dwanaście równe, byście się zgodzili. Ok, dwanaście baniek plus Suso za Adama Traore, który naprawdę jest młody, szybki, silny i dobry w tej FIFA, naprawdę. On ma sześćdziesiąt sześć strzał, sześćdziesiąt sześć strzałów ma. A ja nie grałem fut Champions i walił chyba na dwadzieścia meczy, strzelił chyba jedenaście albo dwanaście bramek. Tak jak na zawodnika sześć sześć strzałów. To jest naprawdę dużo. Klauzuli, właśnie klauzule teoretycznie w lidze hiszpańskiej powinniśmy te klauzule dawać, ale mi się w to nie chce bawić, bo potem te klauzule tutaj są tak szalenie niskie, że potem z łatwością każdy chce je wykupywać tutaj. Dobrze tak, pięćdziesiąt pięć tysięcy i pół bańki na, na, na stół. Okej, no i zajebiście. Mamy tutaj Adama Traore w naszym e, składzie. Już tutaj wskoczył do pierwszej jedenastki. No i ten skład naprawdę wygląda fajnie. Tylko wiecie co, ja bym jeszcze, kurczę, może przydało się ściągnąć jakiegoś może napastnika jeszcze. Jakiegoś kozaka. Na przykład. Albo jakiegoś środkowego obrońcę lepszego. Zobaczymy, ktoś tu może ciekawy jest. Z drugiej strony mamy tego kurde Kudusa. Więc nie, przeszukamy, poszukamy, poszukamy w tej lidze hiszpańskiej Hiszpanów. Ktoś jest ci ciekawy. Bartra, no okej, ale stary troszeczkę. Tutaj widzę nic ciekawy. Nacho też już swoje lata ma. Hermoso byłby spoko. W sumie. Mario Hermoso, niech tutaj obserwuje. I ten Inigo Martinez chyba. Byś mógł się nadać? Chociaż nie w sumie. Unai, y, Nunes. On też jest w miarę spoko, młody. Pique za stary troszeczkę. Ramos też. No dobra, no to chyba nic ciekawszego nie znajdę już. Geray? Chyba może jeszcze zobaczymy. Albo nie, olejemy tego Geraja. Zastanowię się jeszcze nad środkowym obrońcą, bo to widzę, ten Kunde jest dosyć dobry i młody, więc myślę, że nada się do naszej drużyny. A my co? Yy, symulujemy kolejny meczyk. O, właśnie widzę tego. Ale Damian jakiś filmik rzucił znowu. Rashford versus Eto. Ultimate Team, okej. Czyli grał przeciwko... To Eto ma ikonę w Fifie? Co ty wy gadacie, ty? Nawet nie wiedziałem, że Eto ma ikonę w Fifie.
A to ciekawe. Dobra. Oferta transferu Torres. Pff, kurczę, nie wiem, czy go sprzedawać, czy nie. Ponegocjujmy może. On ma dwadzieścia pięć lat, ten chłopak. siedem, siedem overalla, to nie jest jakiś mega dobry, a my potrzebujemy milionów. Na napastnika, którego chcę ściągnąć. Na razie wam nie powiem, kto to jest. Ale powiem, podpowiem wam tyle. Grał już kiedyś w tym zespole. I w sumie jest na miniaturce tego odcinka. I pewnie w tytule. Ten średni tytuł jest chyba Wielki Powrót. Yy, powrót na stare śmiecie, coś w tym stylu pewnie. Już nie, nie myślałem nad tytułem. Miniaturka jest klasyczna w tym moim w tym stylu poprzedniej kariery yy, od mojego grafika yy, Kamila Przybylskiego, więc jeżeli ktoś potrzebuje jakiś grafik, to yy, piszcie komentarz, to wam śmiało podeślę tutaj kontakt do tego człowieka, bo naprawdę te miniaturki są nawet spoko, tym bardziej, że to nie jest jakaś wygórowana cena za te, te grafiki. Tym bardziej ja, ja mógłbym te grafiki sam robić, ale po prostu daję zarobić innym, bo te powiedzmy wydam te dziesięć piętnaście złotych na tydzień, to naprawdę mi to oszczędzi troszeczkę czasu, ktoś może, może zarobić i tak się kółko kręci. Potem też młody chłopak, więc zbiera doświadczenie, a potem będzie mógł sobie wpisać w C V, że robił grafiki dla Chrisa, dla FIFA Chrisa, który ma na przykład sto tysięcy subów, może kiedyś. Na razie celujemy w pięćset, bo już stówkę przekroczyliśmy dosyć szybko, patrząc na to, ile tych filmów wrzucałem, jaka jest ta regularność. Yy, więc te sto subów dosyć szybko wpadło. Mam nadzieję, że do końca roku uda się wbić dwieście. Fajnie by było. Przez najbliższe dwa miesiące wbić jeszcze dziewięćdziesiąt trzy suby będzie ciężko, ale myślę, że jeżeli będzie regularność, ja będę miał jakiegoś farta w paczkach i trafię jakiegoś, nie wiem, super zajebistą kartę, pójdzie jakiś ładny clickbait, to naprawdę yy, może to siąść. No plus karierka zawsze jest popularna. Ja sam jestem zdziwiony, jak wam się ta kariera podoba i że aż tyle osób to ogląda. Bo w, z tego co wiem, pierwszy odcinek ma chyba teraz blisko półtora tysiąca wyświetleń. I cały czas to rośnie, więc naprawdę zainteresowanie jest grube. Naprawdę to była kariera ruszona na jakieś trzy, trzy, jakieś cztery, cztery, pięć miesięcy po premierze w ogóle gry. No nie. A tutaj mamy naprawdę, ile minęło? trzy tygodnie? cztery? Od premiery gry. Teraz tak, Hermoso, dwadzieścia pięć baniek wartość. Pogadamy z nim. Zobaczymy, ile by nas to ostatecznie wyniosła transakcja. Muszę się środkowi obrońcy. Carlos Koundé. Kurczę, też Koundé ma dwadzieścia jeden lat w sumie. Trochę jest starszy. I siedemdziesiąt dziewięć overalla aż. W sumie nie wiem, czy jest w ogóle sens podawać, kupować gościa, tylko na przykład, nie wiem, postawić z duetem Koundé, Carlos i, i tyle.
Navasa nie. Vasquez jest za mało warty. Tu nie mamy kogo też oddać. To nie, no chyba mi się wydaje, że odpuścimy w sumie. Nie mam bardzo też kogo tutaj wydać. Tak wszyscy chłopaki tutaj są w miarę potrzebni. Tych napastników też, oni mają nawet sporą wartość. Co? Kurczę. Nie, wiecie co, chyba nie będziemy kupować tego obrońcę. Ja tam im dam bańkę, on się obrazi na mnie. Dokładnie. Simeone się obrazi i tyle, nie kupimy go. Zostaniemy w tym Kundę, środkowym obrońcą. No ale byśmy na pewno potrzebowali jeszcze ściągnąć jednego gracza. Mamy sto milionów budżetu transferowego. Ja myślę, że to jest czas na pewnego zawodnika, który już grał kiedyś w tym klubie. Tak jak mówiłem wcześniej. Ma już swoje lata. Po dwadzieścia dziewięć lat w karierze, w FIFA to, nie, to jest dużo w miarę. Ale ma osiem cztery overalla, overalla. Fajne statystyki, ja nie lubię grać. Grał kiedyś w Sewilli. Tutaj w tej Sewilli naprawdę się wybił na szerszą piłkę, a w FIFA to od trzech chyba albo czterech lat jest totalnym kotem. I non-stop jest tak pierwszym wyborem do początkowych składów. Kwotę. Nie, spróbuję może jakąś wymianę dać i na przykład Munira zaproponować. Bo nie, bo wtedy on będzie ten drugi, El Nasir, czy jakoś tak będzie rezerwowym, a trzech napastników na ten nie jest potrzebnych. dwadzieścia pięć baniek. O kurwa, siedemdziesiąt jeden baniek chcą ode mnie. Uuu, panie. siedemdziesiąt jeden baniek. Spróbuję może tego En-Nesyra dać po prostu. I pięćdziesiąt baniek. Chyba że nie chcą napastnika w ogóle za to. A ogólnie hajsik, hajsik chcą. Nie wiem, może ile? sześćdziesiąt siedem i pół? Może się uda ściągnąć? Okej, dobra, sześćdziesiąt siedem i pół tysiąca, nie, miliona. Jak za Ben Yeddera to myślę, że to jest dobra cena. Dzień dobry, dzień dobry, cieszymy się. Fajnie, fajnie, kluczowy, akceptuj. Oczywiście będziesz klucz-, kluczowym. Na trzy lata mi to pasuje. trzy lata może być, jak najbardziej. Sygnuję klauzulę oczywiście. Wynagrodzenie damy mu stówkę i bańkę na, y, do, do ręki. Tak, uczciwa propozycja, okej. Mamy w takim razie Ben Yeddera, napastnika klasy światowej w naszym zespole. Y, też możemy sobie podwydawać jakieś, y, tutaj treningi tym gościom naszym. I będziemy kończyć ten odcinek. Dzisiaj bez żadnego meczu. W następnym odcinku, pewnie w sobotę, Zagramy sobie jakiś jeden meczyk. Potem jest ta meczyk będzie o Super Puchar Europy, czyli wygrana Ligi Mistrzów kontra wygrany Ligi Europy, czyli z Bayernem będziemy grali. I sobie z nimi zagramy ten meczyk w następnym odcinku. I to będzie chyba tylko jedyny meczyk. Może jeszcze drugi, nie wiem. E, więc co, zostawcie hashtag, e, hashtag Ben Yedder, jeśli dotrwaliście do końca. Widzimy się, tak jak mówię, już w sobotę na kolejnym odcinku kariery. Jutro badajcie też kanał, bo wleci Road to Glory, więc myślę, że warto sobie obadać ten pierwszy odcineczek. W środę brak filmu, w czwartek, w czwartek będę nagrywał właśnie to pack and play z tym otwieraniem paczek i pewnie to wleci albo w czwartek, albo w piątek, zależy czy mój grafik się wyrobi z miniaturką już na czwartek, czy dopiero na piątek. Okej. Tutaj wszyscy ładnie. I też y, dla tych, którzy co się interesują innymi też gierkami, a nie tylko Fifą, zapraszam Was serdecznie na mój drugi kanał, y, Chris W L K P, gdzie ja ogrywam między innymi teraz Mafię jeden oraz mm, tego Sherlock Holmes Crime and Punishment. Ale to koniec autoreklamy. To jest tak jak mówię, ten hashtag zostawcie. Ja to po prostu pokładam składzik i widzimy się w kolejnym odcinku. To był, to był FIFA Chris. Elo, cześć i na razie.